Tak bardzo skupiamy się na szukaniu życia na Marsie, że prawie przegapiliśmy prawdziwy skarb czekający na odkrycie. To szósta planeta od Słońca i druga największa w Układzie Słonecznym. Znajduje się tuż za Jowiszem. Mówię o Saturnie, czasem zwanym klejnotem Układu Słonecznego. To miejsce bardzo różni się od Ziemi. Przede wszystkim nie moglibyśmy tam normalnie stać. Nasza planeta składa się ze skał i stałej materii, natomiast Saturn w większości z gazów. Gdyby znaleźć basen wystarczająco duży, żeby mógł pomieścić tę planetę, zapewne unosiłaby się na powierzchni wody. I nic dziwnego, jej gęstość jest najmniejsza w całym Układzie Słonecznym. Zawiera duże ilości helu, czyli gazu, który unosi napompowane balony w powietrze. Saturn to bardzo wietrzna planeta. Wiejące na niej wichry są ponad czterokrotnie silniejsze niż na Ziemi. Dzień trwa tam dziesięć godzin i czternaście minut, ponieważ obrót Saturna wokół własnej osi jest dość szybki, ale za to nie spieszy się obiegając Słońce. Jeden rok na tej planecie odpowiada dwudziestu dziewięciu ziemskim. Promień Saturna wynosi ponad pięćdziesiąt osiem tysięcy kilometrów, co czyni tego gazowego giganta dziewięciokrotnie większym od naszej planety. Gdyby Ziemia była rozmiarów złotówki, Saturn byłby piłką do siatkówki. Mimo że niektóre planety w naszym Układzie Słonecznym również mają pierścienie, te należące do Saturna są najbardziej zjawiskowe. Widać je również na Ziemi. I nie, nie musicie być naukowcem z drogim sprzętem, żeby je zobaczyć. Wystarczy prosty teleskop. Pierścienie Saturna nie są utwardzone. Składają się z drobin pyłu, skał oraz lodu. Niektóre są wielkości ziarenek piasku, inne zaś mają rozmiary domów, a nawet gór. Tak naprawdę są to cząstki asteroid, komet i rozbitych księżyców, które rozpadły się podczas wędrówki w kierunku Saturna. Powodem mogło być potężne przyciąganie grawitacyjne planety. Saturn ma ponad pięćdziesiąt naturalnych satelitów. Niedawno naukowcy odkryli niecodzienną aktywność hydrotermalną na jednym z nich. Enceladus jest szóstym największym księżycem Saturna. W pobliżu jednego z jego biegunów znajdują się cztery tygrysie pręgi. Naukowcy odkryli, że pod nimi znajduje się ocean, który od czasu do czasu wyrzuca wodę i lód. W związku z tym nasuwa się pytanie, czy istnieje tam życie? W ziemskich oceanach niektóre formy życia gromadzą się wokół podobnych kominów hydrotermalnych. Żywią się występującymi w nich związkami chemicznymi, tak jak rośliny na powierzchni odżywiają się dzięki słońcu. Ale to nie wszystko. Niektóre z najstarszych mikrobów na naszej planecie posilają się tą samą energią, co ta produkowana pod oceaniczną powierzchnią Enceladusa.
Mogłoby to oznaczać, że obecnie rozwija się na nim życie. Oczywiście zanim pojawią się nawet najprostsze organizmy, minie wiele milionów lat. Niewykluczone jednak, że naukowcy nie będą potrzebowali tak długiego czasu na znalezienie bardziej złożonych form życia. W kosmosie znajdują się miliony egzoplanet. Naukowcy szukają takiej, która potencjalnie mogłaby być zamieszkana. Egzoplanety to planety orbitujące wokół gwiazd poza naszym Układem Słonecznym. Gwiazdy karłowate są mniejsze i świecą słabiej od Słońca. Niektóre mają ponad dziesięć miliardów lat. To zwiększa szanse na zapoczątkowanie życia, prawda? Taki czas wystarczy, żeby organizmy wyewoluowały w bardziej złożone formy. Mogłyby się pojawić na planetach orbitujących wokół gwiazd karłowatych albo, jak w przypadku Saturna, na jednym z jego księżyców. I oto jest. Gliese osiemset siedemdziesiąt sześć b, która obiega czerwonego karła Gliese osiemset siedemdziesiąt sześć. To dość zagadkowa planeta, ale naukowcy zakładają, że jest gazowym gigantem, więc nie posiada twardej powierzchni. Uważają, że w jej atmosferze nie tworzą się chmury, ale może tam występować woda w stanie ciekłym. Teegarden B orbituje wokół czerwonego karła znajdującego się około dwunastu lat świetlnych od naszego Układu Słonecznego. Masa tej planety jest nieco większa od masy Ziemi. Naukowcy podejrzewają, że może mieć skalną powierzchnię. Potrzebuje około pięciu dni, by okrążyć swoją gwiazdę. Oznacza to, że jeden rok na Teegarden B trwa krócej niż tydzień na Ziemi. Gdzieś daleko mieści się druga, potencjalnie zamieszkiwalna planeta zwana Kepler szesnaście trzydzieści osiem b. Mówiąc precyzyjniej, znajduje się w odległości trzech tysięcy lat świetlnych od Ziemi, w gwiazdozbiorze Łabędzia. Ta planeta jest czterokrotnie masywniejsza i dwukrotnie większa od Ziemi. Do wykonania pełnego obiegu wokół swojej gwiazdy potrzebuje niemal dwustu sześćdziesięciu dni. Ma też znacznie silniejszą grawitację. Skakanie na jej powierzchni byłoby bardzo utrudnione. Przed nami kolejny Kepler. Tym razem Kepler sześćdziesiąt dwa e, planeta ponad półtora razy większa od Ziemi. Naukowcy uważają, że ma ona ciepłą, wilgotną i sprzyjającą życiu atmosferę z zachmurzonym niebem. Od Ziemi dzieli ją tysiąc dwieście lat świetlnych. Kepler sześćdziesiąt dwa e potrzebuje stu dwudziestu dwóch dni na obieg wokół swojej gwiazdy karłowatej. Jej sąsiad Kepler sześćdziesiąt dwa f to kolejna potencjalnie zamieszkiwalna planeta. Jest o około czterdzieści procent większa od Ziemi. Naukowcy uważają, że może na niej występować woda. Oceany na naszej planecie pełne są interesujących stworzeń i organizmów różnej wielkości. Niewykluczone zatem, że w wodach tej planety kryją się intrygujące formy życia, a przynajmniej istnieje tam potencjał do ich rozwoju.
Gdy mówimy o jakiejś planecie zamieszkiwalna, nie oznacza to, że życie na pewno na niej istnieje. Chodzi o to, że posiada ona warunki sprzyjające powstaniu niektórych jego form. L H S jedenaście czterdzieści b to planeta położona w jednej z potencjalnie zamieszkiwalnych stref. W przeciwieństwie do swych gazowych poprzedników ma ona skalistą powierzchnię. Jej promień jest o sześćdziesiąt procent większy niż ziemski, a masa siedmiokrotnie większa. To jedna z najgęstszych odkrytych planet. Z tego względu jej atmosfera musi być równie gęsta. Ponadto grawitacja na powierzchni jest znacznie silniejsza na naszej planecie. Samo stanie byłoby tam dość problematyczne. Pozdrowienia od Trappist jeden, ultrazimnego karła z gwiazdozbioru Wodnika. Jest oddalony od Ziemi o trzydzieści dziewięć lat świetlnych. W jego ekosferze znajduje się siedem orbitujących wokół niego skalnych planet zbliżonych rozmiarem do Ziemi. Prawdopodobnie na powierzchni każdej z nich występuje woda w stanie ciekłym. Z kolei temperatury są podobne do tych na naszej planecie. Grawitacja Księżyca stanowi raptem szesnaście procent ziemskiej. Dlatego właśnie astronauci, którzy wylądowali na naszym satelicie, mieli trudności z poruszaniem się. Jeśli chodzi o grawitację planet w układzie Trappist jeden, czulibyście się na nich dość komfortowo. I kolejny Kepler, tym razem Kepler czterysta pięćdziesiąt dwa b. To skalna planeta, która jest o sześćdziesiąt procent większa od Ziemi. Jej rodzima gwiazda przypomina nasze Słońce. Ta planeta zamieszkuje jej ekosferę od około sześciu miliardów lat. Ziemię natomiast zaledwie cztery i pół miliarda lat. Obieg tego ciała niebieskiego wokół Keplera czterysta pięćdziesiąt dwa wynosi trzysta osiemdziesiąt pięć dni. Gwiazda świeci o dwadzieścia procent jaśniej od naszego Słońca, mimo że ma tę samą temperaturę. Cały jej układ jest dość oddalony od naszej małej oazy. Dotarlibyśmy do niego po około dwudziestu ośmiu milionach lat. Co powiecie na K O I siedemdziesiąt siedem zero jeden? To kolejny intrygujący świat oddalony od nas o tysiąc siedemset lat świetlnych. Ta planeta jest zaledwie trzydzieści procent większa od Ziemi. Do jej powierzchni dociera niemal tyle samo ciepła, co do naszej planety. W nieokreślonej przyszłości ludzie mogą rozpocząć kolonizację galaktyki. Będą szukać nowych planet, aby na nich zamieszkać. Żeby to zrobić, będziemy musieli odbywać naprawdę długie podróże. Być może pewnego dnia dolecimy do Proximy Centauri. To pobliska gwiazda, wokół której orbituje kilka potencjalnie zamieszkiwalnych planet. Jedną z nich jest Proxima Centauri b. Znajduje się w odległości czterech lat świetlnych od Ziemi, co nie brzmi tak źle. W rzeczywistości jednak to bardzo daleko. Dotarcie do niej pojazdami kosmicznymi, którymi dysponujemy obecnie, trwałoby sześć tysięcy trzysta lat.
Taka podróż zajęłaby nam wiele, wiele pokoleń. Z kolei samo zamieszkanie w nowym świecie jeszcze dłużej. Ludzie przychodziliby na świat i dorastali na pokładzie statku kosmicznego. Wiedliby życie nie widząc ani Ziemi, ani planety, w kierunku której zmierzają. Zamiast drzew, gór czy rzek oglądaliby jedynie nieprzeniknioną czerń odległych galaktyk. Nie mogliby włóczyć się po nieznanych ulicach, wdychać świeżego powietrza, ani poczuć na twarzy powiewu wiatru. Jedynym miejscem, do którego mogliby się udać, byłaby inna część statku. Oczywiście sama podróż też nie byłaby prosta, ale może opłaciłoby się to zrobić, gdyby ludzie potrafili zbudować gdzieś piękniejszy świat od tego, który mamy tu, na Ziemi. Czy to w ogóle możliwe? Czas pokaże.
Załóżmy, że ludzkość stoi w obliczu śmiertelnego zagrożenia z kosmosu. Powiedzmy, że do Układu Słonecznego przybywa gigantyczna planetożerna ośmiornica z zamiarem połknięcia Wenus, Marsa, Ziemi, Jowisza i innych planet, z wyjątkiem Saturna. Postanawiamy więc przenieść się do tego gazowego giganta z charakterystycznymi pierścieniami. Na szczęście rozwinęliśmy już skuteczne technologie, dzięki którym takie podróże są możliwe. Szybko wsiadamy do ogromnych statków, startujemy i lecimy do Saturna. Życie na samej planecie jest niemożliwe, jako że nie ma ona stałego podłoża. Statek nie będzie w stanie tam wylądować. To monstrualna kula gazu, która jest dziewięciokrotnie szersza od Ziemi. Aby porównać rozmiary obu planet, rzućcie okiem na monetę pięciocentową oraz piłkę baseballową. Atmosfera Saturna składa się głównie z wodoru i helu, zatem jeśli podejdziemy tam do lądowania, nigdy nie osiągniemy celu, a im niżej będziemy schodzili, tym większego ciśnienia doświadczymy, aż w końcu statek zostanie po prostu zmiażdżony. Pozostaje nam jedna opcja – pierścienie Saturna. Składają się one z olbrzymich, średnich i malutkich cząstek lodu i skał latających wokół gazowego giganta z wielką prędkością. Uformowały się z przelatujących obok komet. Grawitacja Saturna zbijała te zagubione ciała niebieskie z kursu i miażdżyła je swoim ciśnieniem. Fragmenty komet zaczęły gromadzić się wokół planety, tworząc pierścienie. Niektóre z tych cząstek latają szybciej, inne wolniej. Najbliżej Saturna znajduje się pierścień D, za nim podążają pierścienie C i B, potem jest duża szczelina zwana przerwą Cassiniego i dalej mamy pierścienie A, F, G i E. Ta klasyfikacja jest nie do przecenienia przy tworzeniu mapy tego fragmentu kosmosu. Ludzie zbliżają się do pierścieni, ale nie mają odwagi na nich wylądować. Najpierw wysyłają kapsuły testowe z robotami, które mają zweryfikować teren i ostatecznie wybierają odpowiednie miejsce na pierścieniu E. W rzeczywistości odległość między skałami jest dość duża i statek może bez problemu manewrować. Są tam maleńkie cząsteczki, ogromne skały rozmiaru domu i komety wielkości całej góry.
Pierwszy robot z dużą prędkością podlatuje do jednej ze skał. W tym momencie kamień wielkości piłki baseballowej przebija korpus robota. Kolejny zostaje wzięty w kleszcze przez dwa zderzające się głazy. Trzeci wpada w deszcz ostrych sopli i rozpada się na kawałeczki. Ludzie organizują na statkach zakrojone na szeroką skalę warsztaty inżynierskie i budują nowe kapsuły i roboty. Tym razem są one wykonane z bardziej wytrzymałych materiałów. Wkrótce inteligentne urządzenia znów docierają do wielkiej skały. Po drodze mniejsze cząsteczki w nie uderzają, ale nie przebijają się przez pancerze. Maszyny zakładają na latającej skale małą stację, w której będą mogli zamieszkać ludzie. Jednak po kilku godzinach duży odłamek asteroidy niweczy całe przedsięwzięcie. Wygląda na to, że potrzebujemy innej strategii. Gigantyczne statki skanują cały obszar pierścienia E i obliczają trajektorię miliardów kamieni. Ludzie wreszcie znajdują pośród tego chaosu idealne miejsca, które pozostaną nienaruszone przez długi czas. Lądują więc na starannie wyselekcjonowanych dużych skałach, w kapsułach i zaczynają się osiedlać. Budują stacje i małe domy, instalując na nich potężne baterie. Saturn znajduje się w odległości dziewięciu i pół jednostek astronomicznych od Słońca. Jedna jednostka to dystans ze Słońca do Ziemi. Planeta ta jest więc dość zimnym miejscem, stąd tyle lodu wszędzie wokół. Powstaje zatem pytanie, skąd wziąć energię, żeby to wszystko dogrzać. Na statkach nie mamy jej aż tyle. Poza tym panele słoneczne nie sprawdzają się tak jak na Ziemi, ze względu na dużą odległość od Słońca. Naukowcy obmyślają metodę na generowanie energii kinetycznej z latających kamieni. Działa to na zasadzie pozyskiwania energii z turbin wiatrowych. Gdy przemieszczające się masy powietrza napędzają wiatraki, ruchy te zamieniane są na energię. Inżynierowie budują więc panele, które zbierają energię z odłamków skalnych. Ich prędkość pozostaje taka sama, ponieważ grawitacja Saturna nadal oddziałuje. W ten sposób ludzie otrzymują źródło niemal nieograniczonej energii. Na niektórych stacjach są rośliny i drzewa produkujące tlen w procesie fotosyntezy. Tylko zamiast światła słonecznego otrzymują energię z ultrafioletu. Następnie ludzie napełniają duże zbiorniki tlenem i przenoszą je do swoich domów. Niedługo potem zaczynają zajmować sąsiednie pierścienie. Aby dostać się z jednego miejsca do drugiego, nie trzeba zużywać wielkich ilości paliwa. Możecie wylądować na skale, obliczyć jej trasę i poczekać, aż przeniesie was do pożądanego punktu. Następnie moglibyście polecieć do następnego i tak dalej, aż dotrzecie do celu. Coraz więcej ludzi opuszcza swoje statki i lokuje się na pierścieniach. Można odnieść wrażenie, że życie w końcu staje się lepsze, ale niestety wiele osób zaczyna zmagać się z problemami natury mentalnej. Ciągły ruch w próżni kosmicznej doprowadza wszystkich do szaleństwa.
Wyobraźcie sobie codzienne funkcjonowanie na karuzeli, która nigdy się nie zatrzymuje. Nie da rady pójść do sklepu, kiedy dusza zapragnie, bo sklep ciągle odlatuje. Nikt nie może wyjść na spacer nawet w kombinezonie kosmicznym, bo istnieje ryzyko, że natknie się na lecącą z dużą prędkością skałę. Trudno cokolwiek zaplanować, bo w każdej chwili dany pomysł może zrujnować olbrzymi kawałek lodu. Komputery też głupieją, nie są w stanie obliczyć trajektorii wszystkich ciał kosmicznych. Skały regularnie pękają i rozszczepiają się na setki mniejszych. Ponadto pojawiają się nowe komety, które również stają się częścią pierścieni. Wszystko to rodzi niepewność i wywołuje w ludziach lęk. Poza tym na pierścieniach jest ciemno, zimno i bardzo samotnie. Pomyślcie, że budujecie bazę na jakimś obiekcie kosmicznym. Fajnie, tyle tylko, że wasz najlepszy przyjaciel ląduje na innym, oddalonym o kilka kilometrów. Wtedy gigantyczny sopel rozbija się o jego skałę, co zwiększa jej prędkość. I kilka dni później kolega jest już nie wiadomo gdzie. I tak przez cały czas. Jedynym sposobem na zmianę życia jest osiedlenie się na jednym z księżyców Saturna. Planeta ma ich osiemdziesiąt trzy. Ludzie potwierdzili i nazwali już sześćdziesiąt trzy z nich, natomiast pozostałych dwudziestu jeszcze nie ochrzczono. Są jak różne światy, spośród których kilka może nadawać się do zamieszkania. Najlepszym kandydatem jest Tytan. Być może znajduje się na nim woda, a panujące tam ciśnienie atmosferyczne jest tylko półtora raza większe od ziemskiego. Atmosfera Tytana składa się z azotu i odrobiny metanu, który w górnych warstwach tworzy smog węglowy. Z tego powodu nie jesteśmy w stanie badać tego księżyca z Ziemi, ale najlepsze jest to, że Tytan znajduje się poza zasięgiem pierścieni Saturna. Czyli ludzie mogliby wieść tam spokojne życie. Jest też naturalny satelita Febe, pokryty kraterami jak nasz Księżyc. To kolosalne ciało niebieskie przypomina gigantyczny meteoryt. Ludzie mają sporo możliwości co do wyboru miejsca, w którym chcą rozpocząć nowe życie. Podczas kilkuset lat spędzonych na statkach w pobliżu Saturna dowiedzieliśmy się wszystkiego o jego satelitach. Dlaczego więc podjęto decyzję o zasiedleniu pierścieni? Czemu od razu nie próbowaliśmy lądować na jednym z księżyców? Bo wtedy ten filmik byłby mniej zabawny i o wiele krótszy. Ale co by było, gdybyśmy jako ludzie pochodzili z pierścieni Saturna? Wyobraźmy sobie taki scenariusz. Masywny meteoryt z zamrożoną wodą zostaje przyciągnięty przez grawitację planety. Wewnątrz lodu uwięzione są najprostsze formy życia, które z czasem się rozwijają. Ta wielka skała jakimś cudem pozostała nietknięta przez setki milionów lat. I w którymś momencie pojawił się człowiek. Ale oczywiście tam bylibyśmy zupełnie inni. Przede wszystkim nie doświadczalibyśmy sił grawitacyjnych, dzięki czemu bylibyśmy wyżsi, ale też słabsi. Nasza skóra byłaby blada.
Tę planetę nazywa się perełką Układu Słonecznego. Składa się w większości z gazów i może unosić się na wodzie. Wystarczy zorganizować rezerwuar o średnicy ponad stu dwudziestu tysięcy kilometrów i tej samej głębokości. Szczególnie rozpoznawalną czynią ją piękne pierścienie, szary, dębowy i beżowy. Są zbudowane z odłamków skalnych, pyłu i lodu. Niektóre z ich fragmentów mają wielkość ziarenek piasku, z kolei inne wysokich wieżowców. Planeta, o której mowa, to Saturn. Obecnie Ziemia zmierza w jej kierunku z zawrotną prędkością. Wszystko zaczęło się w zwyczajny dzień ponad pół roku temu. Nagle Ziemia zmieniła kurs, którym podążała przez kilka miliardów lat. Zamiast lecieć w kierunku Słońca, zaczęła się od niego oddalać. Może to być o tyle korzystne, że przynajmniej będziemy mieli więcej czasu na znalezienie rozwiązania. Kiedyś Ziemia obiegała Słońce z prędkością stu ośmiu tysięcy kilometrów na godzinę. Gdy opuściła swoją orbitę, z niewiadomych przyczyn jej prędkość pozostała niezmieniona. Oznacza to, że w ciągu roku i trzech miesięcy pokonamy dystans grubo ponad miliarda kilometrów, które dzielą nas od Saturna. Początkowo nikt nie wiedział, co się dzieje. Dopiero kilka godzin później wszystko stało się jasne. Mimo paniki, która ogarnęła mieszkańców Ziemi, nic się nie zmieniło. Niedługo później zaczęło się jednak robić coraz zimniej. Prognozy astronomów nie napawały optymizmem. Ludzie mieszkający na biegunach zdecydowali się opuścić swoje domy i skierowali się w stronę równika. Większość gatunków fauny i flory też dotknęły rozmaite problemy. Niektóre wymarły, mimo że staraliśmy się je ratować w szklarniach i specjalnych rezerwatach. Niebo przeszło gwałtowną metamorfozę. Po tygodniu mogliśmy wyraźnie zobaczyć Marsa. Wyglądał jak duża czerwonawa kula wisząca nad naszymi głowami. Natomiast Jowisz stał się jasny niczym księżyc. Z chwilą, w której Ziemia osiągnęła wysokość czerwonej planety, dni stały się dużo ciemniejsze. Pierwotnie atmosfera była barierą chroniącą ludzi przed niepożądanym działaniem kosmosu, dlatego też nie odczuliśmy przejmującego zimna tak od razu. Jednak kilka dni później każdy, kto odważył się wyjść z domu, musiał włożyć na siebie kilka warstw ciepłych ubrań. Już wtedy temperatura spadła do minus dziewięćdziesięciu ośmiu stopni Celsjusza. Zrobiło się jeszcze mroźniej, gdy nasza planeta minęła Marsa i zaczęła zmierzać w kierunku pasa asteroid. Dotąd to jeden z najniebezpieczniejszych regionów na naszej drodze. Owszem, ludzie podziwiali spektakularne deszcze meteorytów na niebie, ale kilka z nich zdołało przedrzeć się przez naszą atmosferę. Ciała niebieskie uderzyły w ziemię, spłaszczając góry i zostawiając po sobie gigantyczne kratery. Spowodowały również tsunami i trzęsienia ziemi.
Znakomita większość planety, w tym również oceany, zmieniła się w skutą lodem pustynię. Brakuje jedzenia i zasobów naturalnych. Ludzie wybudowali podziemne miasta i łączące je tunele. Naukowcy pracują dniami i nocami, aby znaleźć jakieś wyjście z tej sytuacji. Jeśli im się nie uda, no to co może się wydarzyć? Im bardziej nasza planeta zbliży się do Saturna, tym bardziej będzie on widoczny na horyzoncie, sprawiając jednocześnie wrażenie coraz potężniejszego. Wkrótce zacznie świecić jaśniej niż Księżyc w pełni. Masywna, żółtawo-brązowa kula staje się dostrzegalna nawet za dnia, ale to w nocy przyjmuje wyjątkowo imponującą formę. Zamiast spać, miliony ludzi godzinami podziwiają wciąż powiększającego się Saturna. Pewnego dnia dystans między dwiema planetami będzie taki sam, co niegdyś między Ziemią a Marsem. Pod względem rozmiaru tarcza Saturna będzie stanowiła około jednej czwartej pełni Księżyca, pierścienie natomiast jego dwie trzecie. Wkrótce potem prędkość naszej planety wzrośnie pod wpływem przyciągania grawitacyjnego Saturna. Gazowy olbrzym ma dziewięciokrotnie dłuższą średnicę i prawie stukrotnie większą masę. Z tego względu zamiast poruszać się z prędkością czterdziestu sześciu kilometrów na sekundę, osiągniemy pułap sześćdziesięciu czterech kilometrów na sekundę. To niemal dwa i pół tysiąca razy szybciej niż przeciętny samochód osobowy. Grawitacja Saturna będzie miała większy wpływ na Księżyc niż na Ziemię. W jednej chwili stracimy naszego naturalnego satelitę. Zostanie wystrzelony w kosmos i zacznie obiegać Słońce po najprawdopodobniej eliptycznej orbicie. Gdyby jednak Ziemia nie zderzyła się w najbliższej przyszłości z Saturnem, mogłoby dojść do ponownego spotkania Księżyca z naszą planetą i nic dobrego by z tego nie wyszło. Jakby to jednak wyglądało z perspektywy Saturna? Po Jowiszu jest największą planetą w Układzie Słonecznym. Nawet jeśli otaczające go pierścienie mają gigantyczny rozmiar, to są raczej cienkie, mniej niż półtora kilometra grubości. Mimo to główne dyski są wystarczająco duże, żeby rozciągnąć się od Ziemi do Księżyca. Ale w jaki sposób one w ogóle powstały? Poza granicą czołowych pierścieni A, B i C jest jeszcze coś, co astronomowie nazywają pierścieniem F. Ma kilka milionów lat i jest najdziwniejszy z nich wszystkich. Ten stale zmieniający się dysk składa się z lodowego materiału i zaskakuje swą złożonością. Jego zakrzywienia, skręty i zbitki jaśniejszej substancji sprawiają, że wygląda jak spleciony warkocz. Saturn ma ponad pięćdziesiąt oficjalnie potwierdzonych księżyców. Dwa z nich, Pandora i Prometeusz, oskrzydlają obie strony pierścienia F. Mijają się zarówno na zewnątrz, jak i wewnątrz dysku. Gromadzą cząsteczki lodu, tworząc ciała o średnicy dziewięćdziesięciu kilometrów.
Dlaczego to robią? Tego nie wie nikt. Naukowcy zdają sobie natomiast sprawę, że gdy pierścienie Saturna się rozwijały, lodowy materiał się zespalał, formując mini księżyce. Niektóre z nich rozrosły się do rozmiarów największych naturalnych satelitów tej planety. Dwa jednak się zderzyły, dając początek tajemniczemu pierścieniowi F. Gdyby te małe ciała niebieskie składały się tylko z cząstek lodu, kolizja pozostawiłaby jedynie pierścień i nic więcej, ale były też złożone z gęstych skalnych odłamków, które pozostały nienaruszone i potem zmieniły się w Pandorę i Prometeusza. Nie ma żadnych dowodów na to, że Saturn zderzy się kiedyś z innym większym ciałem niebieskim. Ziemia może być pierwsza. Zanim to jednak nastąpi, będziemy musieli przedrzeć się przez pierścienie, włącznie z pierścieniem F. I nie, nasza planeta nie zostawi po sobie w nich dziury. Pierścienie Saturna składają się z małych cząsteczek. Jak tylko zbliżymy się do niego wystarczająco blisko, grawitacja naszej planety zacznie wytrącać niektóre z ich orbity. W rezultacie wokół Ziemi powstanie swoisty pióropusz, a jak już przyciśniemy się przez pierścienie, będzie się za nami ciągnął ogon lodowych cząsteczek. Proces ten nie okaże się jednak na tyle potężny, żeby całkowicie pozbawić Saturna jego dysków. Będą krążyły tak jak do tej pory, tym niemniej zmienią się ich orbity i ulegną wydłużeniu. Nie będzie już fantazyjnych warkoczy. Z czasem pierścienie spróbują ponownie nabrać swojego spektakularnego kształtu, ale Ziemia im na to nie pozwoli. Kolizja Saturna z naszą planetą pozostawi swój trwały ślad na gazowym olbrzymie. Jeśli obserwowanie nieba będzie w ogóle możliwe, ludzie doświadczą na własne oczy powolnego zanikania pierścieni, ale nie na długo. Wkrótce co większe odłamki skalne zaczną uderzać w powierzchnię naszej planety, zostawiając po sobie liczne kratery. W najgorszym wypadku Ziemia może się zderzyć z jednym z licznych księżyców Saturna. Wyobraźmy sobie jednak, że przeszliśmy przez pierścienie nietknięci i jesteśmy coraz bliżej planety. Gazowy olbrzym wygląda na zwiewnego, ale Ziemia z pewnością nie przeleci przez niego na wylot. Grawitacja trzyma wszystkie gazy w zwartej zbitce. Również ona sprawi, że nasza planeta zacznie się szybciej poruszać. A im bardziej będzie się zbliżała do Saturna, tym silniej będzie oddziaływała jego grawitacja. Wywoła to liczne kataklizmy, chociażby katastrofalne w skutkach erupcje wulkanów na całym świecie. Następnie Ziemia uderzy w Saturna z ogromną siłą. Atmosfery obu planet ulegną kompresji, co pociągnie za sobą dramatyczny i błyskawiczny wzrost temperatur. W kilka chwil powietrze zacznie płonąć. Naukowcy uważają, że jądro Saturna jest zwartą mieszaniną. Składa się z żelaza i niklu, otoczone skalną warstwą, ale nie dotrzemy do niego. Ziemia najpierw rozpadnie się na kawałeczki, a potem zacznie się spalać. Nasza piękna, błękitno-zielona planeta stanie się miliardami bilionów ton parujących odłamków.
Szkoda. Może skończy jako jeden z pierścieni, zastępując te zniszczone? To ponury scenariusz, wiem, nie uratujemy Ziemi przed Saturnem, ale to tylko zły sen. Może zamiast tego podejmiemy trud i ocalimy samych siebie przed realnymi zagrożeniami, takimi jak zmiany klimatyczne? Tak tylko mówię.